Dzień dobry Państwu! Dzisiaj mamy kolejny odcinek i będziemy mówili o trójkącie McClouda. McCloud żył w trójkącie z żoną i domniemaną kochanką. Kim był McCloud? Był autorem tego oto komiksu oraz idei trójkąta McClouda. Zaczniemy od tego, proszę psa, bo chyba tylko psy nas słuchają. Zaczniemy od tego, zacznijmy od słowa, bo na początku było słowo. Po prawej stronie od słowa jestem, który jestem, znajduje się już tylko scenariusz komiksowy, czyli zbiór słów tworzących świat komiksu, nadających kształt komiksowi oraz ten tegesy i ten tekst. I teraz tak. I teraz, proszę Państwa, tutaj po tej stronie jest słowo i to jest uproszczone słowo do słowa jestem, a tu jest ikona, czyli na przykład uśmieszek, uśmieszek. I teraz dalej po uśmieszku będzie sam McCloud. Narysujemy teraz McClouda.
Świry do przodu, próchno za drzwi, a jak się nie podoba, wypierdalaj ziemi gnij. Ja jestem miecio mutant, nie patrzę w tył, niczym jesteś w moich oczach, zamknij ryj.
Narysowaliśmy McClouda. McClouda jest już większą, bardziej rozwiniętą formą niż ikona, niż słowo. Jest już postacią komiksową. I teraz do naszego, po tej stronie jest słowo. Właśnie, zapomniałem wspomnieć, że słowem posługiwali się ludzie pierwotni. Od początku istnienia człowieka było słowo. Słowo, które opisywało obraz, który widzieli ludzie pierwotni. I tutaj dlatego nam nasza prababcia wzięła udział w naszym eksperymencie komiksowym. Babcia jest obrazem. I teraz jak tu mamy słowo i tu ikonę, to na końcu jest obraz rzeczywisty, który teraz narysujemy. Babcia tutaj gra jako żona McClouda. Narysujemy teraz żonę McClouda. To powinno być bardziej rozciągnięte, ale już nieważne. Narysujemy żonę McClouda teraz. Rysujemy! Rysujemy!
Zajebiście! Bardzo dobrze, bardzo dobrze! Zajebiście! Bardzo dobrze! Zajebiście! Bardzo dobrze, bardzo dobrze!
Dobra, bardzo jest fotorealistyczna.
Zajebiście, bardzo dobrze!
I teraz to jest podstawa trójkąta McClouda, czyli sam McCloud wraz z żoną. Teraz poprosimy naszego tutaj ucznia pierwszego do narysowania kochanki McClouda. Chodź, chodź, masz! Pies nazywa się Masz. Chodź, masz! Pies na imię ma Masz. Chodź, hopaj. Chodź, chodź, chodź. Będziesz rysować teraz. Już nieraz rysowałaś i teraz będziesz też rysować. Zbliżamy się i rysujemy żonę McClouda.
Psa, może ty, może ty, może jednak ja. To dogoni psa, to dogoni psa, może ty, może ty, może jednak ja. To dogoni psa, to dogoni psa, może ty, może ty, może jednak ja. To dogoni psa, to dogoni psa, może ty, może ty.
Bardzo mądry piesek. Mądry piesek. No, to już. Dziękujemy naszej pierwszej uczennicy. Uczennica narysowała kochankę McClouda, czyli abstrakcyjną formę, która jest u szczytu trójkąta McClouda. Żona McClouda jest bardzo zazdrosna o wyimaginowaną kochankę, a McCloud jest po prostu i zawsze już pozostanie ikoną. Ikoną. Rzecz polega na tym, że w ten sposób czytamy komiksy. Czyli mamy słowo, obraz oraz abstrakcję, która jest wyobraźnią czytelnika, a jednocześnie pokażę na przykładzie może, na przykładzie pokażę trójkątu McClouda, że o, to jest ten trójkąt. To jest ten trójkąt. Tu jest słowo, tu jest kochanka, tu jest żona McClouda, a tutaj jest kochanka McClouda. I w tym całym obszarze, w tym obszarze mieszczą się wszystkie ikoniczne zobrazowania świata komiksowego, jakie istnieją. Dziękuję bardzo, zakończyłem. Bardzo mi było miło. Romek z tej strony mówił. Dziękuję, do widzenia. I pestka, i pestka, czyli masz. Masz, o właśnie. Masz tu, masz. O. O. Dobry pies. Dziękuję. Do widzenia.